Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto chmurka z kremem. Potrzebować będziemy trzy szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, trzy czwarte szklanki oleju. Możemy olej zastąpić dwadzieścia deko stopionego masła i trzy czwarte szklanki cukru. To mamy składniki jednego ciasta. A drugie ciasto to dokładnie zarabiamy. Starajmy się zrobić takie grudeczki, bo w tym właśnie polega, żeby to nie było takie ciasto gładkie, tylko takie grudkowate. Tak, i to już mam ciasto zarobione. A na drugie ciasto będziemy potrzebować cztery duże jajka, trzy łyżki cukru, szklankę kwaśnej śmietany, półtora łyżeczki sody, dwie łyżki kakao. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dodaję szklankę kwaśnej śmietany, dodaję kakao i dodaję sodę. I całość mieszam. I tak, do tak przygotowanej masy jajecznej dodaję pierwsze ciasto i mieszam. I wyłożymy do formy formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Mam wyłożoną papierem do pieczenia. I ciasto wyłożymy do formy. Tak. Ciasto będziemy piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. A później przygotujemy krem.
Rozprowadzamy po całej powierzchni i ciasto wędruje do piekarnika na około pięćdziesiąt minut. To jest uzależnione od piekarnika. Sprawdzamy patyczkiem. Jeżeli jest suchy, ciasto jest upieczone. Ciasto mamy w piekarniku, teraz przygotujemy krem. Mam tutaj litr mleka. Trzy szklanki mleka gotuję, a w jednej szklance rozprowadzę dwa budynie. Mam dziesięć deko masła i pół szklanki cukru. Jeżeli lubimy bardziej słodkie ciasto, dodajemy do trzy czwarte szklanki cukru, nawet do całej szklanki. I budyń należy dokładnie pomieszać. Wlejemy na gotujące się mleko. Dodamy na koniec, ja zawsze dodaję na koniec cukier, suchą galaretkę. Ja tu mam galaretkę o smaku śliwkowym. I będziemy mieli krem. Krem ugotuję i ciepłym posmarujemy ciasto. Masło, żeby nam się szybciej rozpuściło, można pokroić w kosteczkę i dołożyć do gotującego się mleka. Teraz mleko gotuję i na gotujące się mleko wleję rozmieszany budyń. Mleko z masłem już się gotuje. Dolewam rozmieszane budynie i mieszam. Dodaję cukier i suchą galaretkę. Dokładnie mieszamy, aby nie mieć, no widać, że się galaretka przesypała. Tak. Budyń mamy piękny, bez grudek. Dodaję cukier i dosypuję galaretkę. I już nie gotuję, tylko mieszam. I będziemy mieli krem. I takim ciepłym kremem przełożę ciasto. Dokładnie pomieszam i pozostawię do ostudzenia.
Ciasto przekroiłam na pół i teraz na ciasto wyłożę ciepły krem. Rozprowadzę po całej powierzchni. Tak. I na wierzch dam ciasto. Wierzch ciasta oprószę startą czekoladą. I ciasto chmurka z kremem pozostawiamy do ostudzenia, a później dam do lodówki na dwie godziny. I tak oto ciasto chmurka z kremem mamy ostudzone. Najlepiej, gdyby było całą noc w lodówce. A tak wygląda ciasto w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto chmurka z kremem.